Znajdujemy się w fabryce Norblina w Warszawie. Historia tego terenu sięga około dwustu czterdziestu lat wstecz. Mamy tutaj biura, mamy tutaj Food Town, mamy kinogram, czyli kino, mamy słynny warszawski Biobazar, no i mamy właśnie Muzeum Fabryki Norblina, które to muzeum jest bardzo nietypowym muzeum. Jego nietypowość polega na tak zwanej formie otwartej. Tu się łączy gastronomia z muzeum, muzeum z kinem, sklepami. Muzeum jest w ciągach komunikacyjnych i to jest bardzo duże wyzwanie, żeby tak zorganizować przestrzeń. W naszych działaniach przy budowie ekspozycji stałej Muzeum Fabryki Norblina bardzo wspomagały nas firmy Grupa V z Warszawy i United Studios z Wrocławia. Obie te firmy połączyły siły po to, by stworzyć multimedia muzealne, takie, które z jednej strony zaciekawiłyby widza, ale z drugiej strony nie przykrywały naszych artefaktów. By wzmocnić przekaz, wzmocnić odbiór, a nie przysłaniać samych obiektów. W mojej ocenie to się udało.
Muzeum Fabryki Norblina to bardzo wymagający i trudny projekt do zrealizowania, aby dobrać odpowiednie technologie do wymogów i konserwatorskich, i też wymogów inwestora. Musieliśmy dokonać integracji systemów audio-wideo z systemem chociażby biletowym, czy również po części z systemem aplikacji multimedialnej. Muzeum Fabryki Norblina znajduje się w kilku obiektach, które są połączone ze sobą sieciowo, muszą ze sobą współgrać, muszą ze sobą współdziałać i pewną trudnością jest sposób zarządzania tą całą infrastrukturą. Wielkim wyzwaniem w tym projekcie było sam montaż pewnych elementów w obiektach zabytkowych. Byliśmy pod rygorem konserwatora zabytków, musieliśmy ściśle współpracować w zakresie montażu pewnych urządzeń, jak je zamocować, jak je ustawić, do czego możemy się zakotwić. W fabryce Norblina, pomimo tego, że próbowaliśmy urządzenia multimedialne traktować jako dopełniacze treści zabytkowej, to w wielu miejscach zobaczymy bardzo wielkie ekrany lub powierzchnie projekcyjne. Za nami znajduje się niemalże pięćdziesięciometrowy ekran LEDowy, który przedstawia działanie fabryki na tle istniejących maszyn.
Fabryka Norblina to także muzeum. Muzeum wyjątkowe. Zwiedzanie tego muzeum różni się istotnie, ponieważ nie jest ustanowiona jedna klasyczna ścieżka zwiedzania. Tych wariantów mamy tutaj wiele. Zawarte na ścieżce zwiedzania multimedia mają za zadanie podkreślić lub też przybliżyć wiedzę do, związaną z funkcjonowaniem maszyn, z historią miejsca, ludzi, budynków oraz Pokazać przestrzeń e, produkcyjną w pełnym wymiarze. Projektowanie treści graficznych na potrzeby wystawy było również ciekawym wyzwaniem. Musieliśmy zmierzyć się z dziesiątkami dokumentów, zdjęć w celu wybrania tych najważniejszych, takich, które prezentują pełną historię tego miejsca. Zapraszam wszystkich do Fabryki Norblina. Tutaj poczujecie klimat przedwojennej Warszawy.